No, ulica Ceglana, jak sama nazwa mówi, jest ulicą z cegły. Albo nie? Chyba nie, ale na ulicy Ceglanej budynki, które zostały, a które są starszawe, są budynkami, które zwyczajnie były zbudowane z cegły. No skąd ta cegła na ulicy Ceglanej? No cóż, jest to dość proste do wytłumaczenia, ale mniej prostym do wytłumaczenia są te olszyny, które się tutaj znajdują. Prawda jest taka, że jeszcze najprawdopodobniej 40, na pewno 50 lat temu były tutaj pewnego rodzaju sadzawki. Były tutaj bardzo wodonośne grunty, które powodowały to, że było tutaj jakieś kałuże, teren podmokły, który się tutaj znajdował. Oczywiście nie patrzmy teraz na to, bo to jest absolutne niwelowanie. Odkąd wprowadzono studnie, zaczęli wprowadzać także i meliorację, <clears throat> to poziom gruntu, poziom wody się na tyle obniżył, że tej wody nie widać na zewnątrz, ale te wzniosłe, piękne trzy olszyny mają się całkiem dobrze, czyli ten poziom wody nie jest aż tak niski pod gruntem, jakby się mogło wydawać. Wyobraźmy sobie sytuację, tutaj tereny podmokłe, jakieś kałuże, jakieś sadzawki. Szlak Greenways, także i kawałek bursztynowego szlaku, który szedł tędy, nie tylko kusi amatorów pieszych wycieczek, wędrówek, tych, którzy bardzo chętnie delektują się tym pięknem, które się tutaj znajduje, pięknem terenów piaszczystych po tej stronie, a tuż zaraz przecież mamy las, jak to ja nazywam, las Sosnowa, i w tym lesie Sosnowa możemy dojść do Piasecznicy, a później już zaczynamy w Kazimierskim Parku Krajobrazowym wielką ucztę związaną z funkcjonowaniem i byciem w wąwozach. Ale ta droga jest niezwykle ważna i niezwykle cenna. Wydawać by się mogło, że jest to najwyższy punkt w tym obszarze, tutaj przy rondzie Kapturkiewicz-Szewczyk. Mamy stare, dzikie, opustoszałe już sady, to przecież kiedyś tętniło życiem, kiedyś to miejsce było niezwykłe. Ale te drogi były także niezwykłe. I historię tych dróg warto sobie odbudować. Jeszcze na zdjęciu lotniczym z 1998-9 roku w tej części lasu, tam mamy drogę 15 Powstańców Listopadowych, tak, tu mamy ten żółty szlak, ale także i zielony szlak państwowy Greenways. Mamy stodołę. I ta stodoła rzeczywiście stała. Teraz mamy relikty tej stodoły. Ale to, co jest niezwykle ważne, to jest to, że tego terenu tutaj w formie takiego już wzniosłych choinek i różnego rodzaju drzew po prostu nie było. Tu były zwyczajnie piachy. Ten teren tutaj zresztą był niezwykle piaszczysty, ponieważ jeszcze występuje chociażby roślinność, którą charakteryzują właśnie tereny bardzo ubogie, piaszczyste. Co ciekawe, co niezwykle ciekawe, to jest to, że żeby zrozumieć tą drogę, która tutaj biegnie, to trzeba schylić się po kawałek historii. Po kawałek historii. A tym kawałkiem historii jest to, że ta droga wiedzie, szanowni państwo, do pierwszej cegielni, która była. Ta droga dlatego jest taka twarda tutaj, gliniasta, jak sama nazwa mówi i nam podpowiada, były tutaj bardzo się spore pokłady gliny, więc łączyła ona Włostowice z chociażby z tą pierwszą cegielnią. Ta cegielnia była uruchamiana od maja do października, miała jedno bądź dwa zadaszenia, była to cegielnia polowa. Droga, która wiodła do tej cegielni, była właśnie tą drogą. Mniej więcej w odległości kilku dziesięciu metrów po <clears throat> stronie lewej znajduje się wyrobisko gliny. Tamtąd pobierano glinę, natomiast dalej powiedzmy, że już na tych przecięciu się dróżek typu Sosnowa, Kopernika, Górna, mówię o tych dróżkach polnych oczywiście w lesie, tych duktach leśnych, i tej drogi znajdują się dwa wyrobiska żwiru. Tam były pozyskiwany żwir, tak, dwa wyrobiska żwiru i tutaj wyrobisko gliny. Jak mówiłem, tereny są wodonośne, czyli te trzy składniki, które tutaj były potrzebne do wyrobu gliny, one się tutaj znajdowały. Żeby nie być gołosłownym, byłem tam, tam jeszcze są relikty fundamentowe, w dalszej części filmiku to zobaczycie. Ale żeby nie być gołosłownym i pokazać Wam, że te tereny są terenami wodonośnymi, tak, z dużą ilością wody, co Tylman z Gameren, geniusz nad geniusze, szczaił i wyczaił, pokażę Wam pewną roślinę, która uwielbia wodę. Oczywiście w górę do zbiorników tylmanowskich, ale także i wiatraka Koźlaka, który się tutaj znajdował. Co ciekawe, mapy, plan Rysowany przez żaków instytuckich z końca XIX wieku wykazuje już, że była na linii odchodzącej w stronę Włostowic i zabudowań na Włostowicach, nie na Skowieszyn, tylko po prawo, na linii włostowickiej w dość mocnym uproszczeniu znajdował się wiatrak i on jest zaznaczony, pokażę na mapie, i jest zaznaczona także druga cegielnia. Ta druga cegielnia, prawdę powiedziawszy, ona była bardziej w głębi, natomiast z racji tego, że to był plan dość uproszczony, to tym samym w tym planie zawarte jest tylko ta informacja. Natomiast ta cegielnia, ona nie była tutaj pokazana. Są dwa wyjścia z takiej sytuacji, dwa wytłumaczenia, albo trzy nawet. Pierwsze to jest to, że o właśnie, tą roślinę chciałbym Wam pokazać. To jest roślina, która lubi zapewne wodę, prawda? Lubi wodę, a tutaj zobaczcie sobie, jest jeszcze jastrzębiec, jest szczotlicha, tak? Swego czasu były tu jeszcze <clears throat> roślinki, roślina, która była pod częściową ochroną, ale już mamy nawłóć, już mamy samosiejki sosny, także widzimy, że ten teren naprawdę jest ten terenem wodonośnym. Wracając do tej całej informacji odnośnie umiejscowienia drugiej cegielni trochę w innym miejscu. Już tłumaczę, gdzie ta cegielnia się znajdowała. Pierwsza, tak jak mówiłem, na takim prostym przedłużeniu tutaj od zbiorników sadzawek w prawo na Włostowice. Tam znajdował się wiatrak i ta druga cegielnia, choć to jest oczywiście duże uproszczenie planu, natomiast w planie druga cegielnia funkcjonowała przy lesie instytuckim. No, można by powiedzieć teraz w okolicach ulicy Sosnowej, tam gdzie jest ta pasieka miejska, tak, kiedyś był Instytut Pszczelnictwa, mniej więcej w tym miejscu tam jest dość duże wzniesienie i tam była uposadowiona druga cegielnia. Tej natomiast tutaj nie było, którą przed chwilą Wam wskazałem.
Mamy trzy rozwiązania. Po pierwsze, Żakowie nie wiedzieli o tej tutaj cegielni i jej tutaj zwyczajnie nie nakreślili. Po drugie, funkcjonowała tam cegielnia, jakaś cegielnia polowa chociażby, która także tam funkcjonowała i ona rzeczywiście tam jako wyrobiska się tam ona znajdowała. I tutaj naprawdę nie ma co mówić, że to nazwali jako cegielnię, to być może ona w jakiś tam sposób przez pewien czas jako cegielnia funkcjonowała. To jest drugie wytłumaczenie. Po trzecie, być może ta cegielnia powstała po prostu później i była to cegielnia, która powstała chociażby na początku XX wieku, a nie pod koniec wieku XIX. Wiemy zatem jedno, że dzięki planowi, który rosyjskich, carskich, planowi carskich żaków, które tutaj określili rurę, inaczej wodociąg, tak, linię wodociągu, która zasilała wieżę wodną z właśnie tylmanowskich wodociągów tutaj, a do osady pałacowej, do wieży wodnej, oczywiście w osadzie pałacowej, były zaznaczone właśnie te miejsca. Nie dziwiłbym się, gdyby tamte wyrobisko pożwirowe, ono cały czas funkcjonuje. Jeszcze na mapach z 90. lat nazwane to było jako piaskarnia w dzielnicy Górna, tak, znajdująca się oczywiście już w aktualnych Puławach. Zatem, szanowni państwo, dochodzimy do momentu, w którym Puławy miały przynajmniej trzy cegielnie. Dwie zaznaczone na mapach z końca XIX wieku i dwie cegielnie, które były, jedna z tych, która była wcześniej zaznaczona i ta, którą za chwilkę będę szedł i za chwilkę będę omawiał. Natomiast to wyrobisko piasku <clears throat> znajdujące się tam na górkach, tak, puławskich koło Płus, czyli teraz w okolicach właśnie ulicy Sosnowej, tam zresztą na ulicy Sosnowej w 1944 funkcjonowało, wzdłuż tej ulicy funkcjonowało lotnisko polowe. Było wyrobisko, to wyrobisko oczywiście żwiru, tak, jeszcze w latach 90. na mapach zaznaczone było to jako piaskarnia, a co ciekawe, <clears throat> jeszcze na mapach niektórych wcześniejszych, mniej więcej w okolicy remizy, tak, remizy znajdowała się wapniarnia, tak, wapniarnia tutaj na Górnej Niwie. Zatem możemy sobie jasno określić, że najprawdopodobniej ta była albo źle umiejscowiona na planie, albo po prostu jej jeszcze nie było. Ona powstała być może zaraz na początku dwudziestolecia międzywojennego. Funkcjonowała tamta, znajdująca się przy lesie instytuckim, teraz lesie miejskim, tak, gdzie znajduje się pasieka, między ulicą Spacerową a Sosnową, tak, i tamta, która znajdowała się powiedzmy, że w dość bliskiej odległości od wiatraka typu kozłowego, czyli mamy wiadomo, że wiatrak typu kozłowego był już jeszcze pod koniec XIX wieku, pod koniec XIX wieku on funkcjonował tutaj na terenie Włostowic, właśnie w bliskiej odległości od wodociągów tylmanowskich i bliskiej odległości od cegielni. Szanowni Państwo, dokładnie znajdujemy się w miejscu pierwszej cegielni polowej, która tutaj była. Mniej więcej na wysokości około 200 metrów góry mamy ostatnie domostwo na Ceglanej. Tutaj mamy drogę albo rów, który doprowadzał wodę do tej cegielni, a tu mamy tutaj, gdzie są te drzewka, ten zagajniczek, mamy pierwsze wyrobisko. Zresztą obniżenie terenu jest tutaj nie za wielkie i nie za wiele tutaj tej ziemi żwiru pobierano. Tu mamy taki nasyp. Ten nasyp ciągnie się do kolejnego miejsca, gdzie były pobierany żwir, więc było to miejsce pierwszej cegielni. Cegielnia była ewidentnie polowa, jak to tutaj mówią właściciele. Mówimy o tej, tak, nic wielkiego, jakaś wiata, być może nawet tutaj to obwałowanie należało do tej cegielni, jakaś wiata i to wyrobisko, które tutaj było. Co?
Jeszcze jak widać pozostałości są, fundamenty jakiejś konstrukcji, która tutaj była, więc no praktycznie w 99% wszystko wskazuje na to, że to właśnie tu, w tym miejscu była pierwsza, jedna z dwóch cegielni. Nie dziwi fakt, że nie bardzo bliskiej odległości jest droga do niej. Tu mamy zagłębienie, pewnie woda w tym szła kanałem, woda zapewne ze źródeł tylmanowskich. No i cóż, mogę powiedzieć, ząb czasu już trochę tą konstrukcję tutaj ugryzł. No nie wiem, tutaj raczej tego dobrze nie widać, ale to jest ewidentnie zasypana studnia. Tutaj, czyli prawdopodobnie pobór wody jednak był normalny, a nie gdzieś tam kanałem doprowadzający. No i to wszystko tutaj świadczy o tym, że jeszcze ząb czasu tego do końca nie zjadł i jeszcze możemy co nieco z tego chociażby ukształtowania terenu wyczytać. Jak widzimy, jest to tutaj forma niecki, tam mamy rów oddzielający, tu mamy studnię zasypaną, tutaj mamy, tam mieliśmy tam ten konstrukt fundamentowy, więc no cóż, historia zabierana przez las. Całe szczęście jeszcze można co nieco z tego wyczytać. No i to, co nas tutaj ludzi charakteryzuje, czyli wyrzucenie śmieci, butelek, puszek, tak, bo to przecież za ciężko to wyrzucić, to jak to się mówi, a ręka odpada. No i niestety mamy to, co mamy.